Dzień dobry, bardzo serdecznie Was witam. Dzisiaj zajmiemy się terapiami anti-aging. Dlaczego terapie anti-aging są takie bardzo ważne i dlaczego należy zaczynać je zanim pojawią się pierwsze oznaki starzenia? Co to są zmarszczki i jak z nimi walczyć w gabinecie kosmetycznym, ale również w domu? No właśnie, jak myślimy o zabiegach anti-aging, to jako pierwsze przychodzą nam na myśl właśnie zmarszczki i dlatego od nich zaczniemy. Zmarszczki to jest jeden z najbardziej charakterystycznych objawów starzenia się naszej skóry. I są to, najprościej mówiąc, powstałe na skutek działania bardzo różnych czynników zagniecenia skóry. Główny wpływ na powstawanie zmarszczek ma po pierwsze upływ czasu, ale także biofizyczne procesy starzenia zachodzące po prostu w naszym organizmie. Najszybciej pojawiają się zmarszczki w okolicach oczu, następnie na czole, na szyi, w okolicach ust, również i na policzkach. Jako pierwsze, bo już od dwudziestego, dwudziestego piątego roku życia pojawiają się zmarszczki mimiczne. Są to zmarszczki związane absolutnie bezpośrednio z naszą mimiką. No i pracujemy na takie zmarszczki od narodzin każdego dnia. Ale nie tylko mimika jest główną przyczyną powstawania zmarszczek. Do innych przyczyn należą czynniki genetyczne, czy brak pełnego uzębienia, również nieodpowiednie nawilżenie skóry, zanik kości szczękowych, czy też nawet ułożenie podczas snu, powstają tak zwane zmarszczki senne wtedy. Również ekspozycja na słońce, nieodpowiedni tryb życia, nieodpowiednia dieta, jak także nieprawidłowa pielęgnacja naszej skóry. Aby dobrać i rozpocząć prawidłową pielęgnację naszej skóry, należy zwrócić jeszcze uwagę na inne rzeczy. To znaczy, na naszej skórze pojawiają się także zmiany związane z zanikiem włókien kolagenowych, jak również utratą elastyczności skóry. Mam tutaj na myśli opadający owal twarzy, czy tworzenie się drugiego podbródka, tworzenie się również tak zwanych chomików, zapadanie skóry w okolicy ucha, czy też nadmiar powieki górnej i tworzenie się bruzd wargowo-nosowych. Taki obraz to też jest wynik starzenia się naszej skóry. Kiedy w takim razie rozpocząć terapię anti-aging i od czego? Bardzo ważne jest, aby po pierwsze dobrać odpowiedni sposób postępowania adekwatny do Twojego wieku, jak również charakteru zmian.
Starzenie się skóry, tak jak już wcześniej wspomniałam, rozpoczyna się od dwudziestego piątego roku życia i tutaj rzeczywiście należy zwrócić uwagę przede wszystkim na prawidłowe oczyszczanie skóry, jak również na prawidłowe nawilżenie skóry. No, nie jest tajemnicą, że dobry stan skóra właśnie zawdzięcza odpowiedniemu nawilżeniu i odżywieniu skóry. Bez właściwej ilości wody i substancji odżywczych na skórze potrafią się pojawiać przesuszenia, skóra traci sprężystość, jak również mogą się pojawiać przebarwienia, skóra ma nierówny, nieładny koloryt. Ale bardzo ważna jest również edukacja nastolatek. Im wcześniej nastolatki nauczą się prawidłowo pielęgnować skórę, tym zdecydowanie dla nich lepiej. I tutaj oczywiście nastolatki nie muszą chodzić do gabinetów kosmetycznych, ale pielęgnacja domowa, prawidłowa pielęgnacja domowa, codzienny demakijaż, codzienne oczyszczanie skóry, ochrona przeciwsłoneczna, czy odpowiednie nakładanie kosmetyków, również tych kolorowych, naprawdę zaprocentuje w późniejszym wieku. Również musimy tutaj w takim wieku zwrócić uwagę na to, aby wyeliminować jak największą ilość tych czynników zewnętrznych, które bardzo negatywnie wpływają na nasz wygląd, zadbać o aktywność fizyczną, odpowiednią ilość snu, jak również o dietę. Pamiętajmy, nastolatki, od tego zaczynamy, od pielęgnacji skóry w domu i dopiero później, po dwudziestym, po dwudziestym piątym roku życia już zapraszamy na terapię anti-aging do gabinetu. W wieku dwadzieścia pięć trzydzieści pięć lat już proponujemy wprowadzić pojedyncze zabiegi stymulujące skórę, natomiast po trzydziestym piątym roku życia pełne serie zabiegowe, które nie tylko będą właśnie stymulowały naszą skórę, ale również uzupełniały składniki aktywne. W gabinetach kosmetycznych jest bardzo dużo propozycji zabiegowych poprawiających wygląd naszej skóry, mniej lub bardziej inwazyjnych. Ja Wam dzisiaj absolutnie polecam mój, według mnie, bardzo wyjątkowy zabieg, jeden z naprawdę moich ulubionych, zabieg Derma Organic Active Treatment, który w bardzo bezpieczny i nieinwazyjny sposób pozwala dostarczyć skórze niezbędnych składników do prawidłowego jej funkcjonowania. Cały zabieg jest bardzo przyjemny, polega na masażu dwoma głowicami. Jedna z nich otwiera kanały jonowe, takie kanały transportowe, przez które drugą głowicą przetłaczamy aż głębo-, na głębokie partie skóry właściwej zaawansowany dermokoktajl z odpowiednimi składnikami aktywnymi. Zabieg jest polecany albo w seriach, już bardzo króciutkich seriach, od trzech do sześciu zabiegów wykonywanych co siedem czternaście dni, ale możemy go również zastosować jako taki bardzo odżywczy, pojedynczy zabieg, tak zwany bankietowy.
Skierowany on jest zarówno dla kobiet, jak i do, dla mężczyzn. Tak, tak, panowie, wasze skóry również wymagają pielęgnacji. Możemy go wykonywać przez cały rok, niezależnie od pogody i kompletnie nie musimy się tutaj bać powikłań, ponieważ ten zabieg jest całkowicie bezinwazyjny. Ten zabieg jest absolutną alternatywą właśnie dla zabiegów medycyny estetycznej i jest skierowany dla osób, które boją się igieł i właśnie takich inwazyjnych metod. A co możemy polecić do pielęgnacji domowej? Przede wszystkim ochronę przeciwsłoneczną. Pamiętajmy, najlepiej przez cały rok. Słońce bardzo, bardzo źle wpływa na naszą skórę i to właśnie promieniowanie ultrafioletowe powoduje najszybsze objawy starzenia się skóry i przyczynia się do powstawania wolnych rodników. Dodatkowo bardzo ważne jest, aby zmieniać serum i krem w zależności od pory roku, ale także od aktualnych potrzeb skóry. Ważne jest wykonywanie demakijażu codziennie, jak również oczyszczanie skóry. Kolejny krok, bardzo często niestety niesłusznie pomijany, to jest tonizacja skóry. Możemy sobie także wykonać automasaż, który ma działać jak gimnastyka mięśni i utrzymywać te mięśnie w odpowiednim napięciu. Ja oprócz zabiegu Derma Organic Active Treatment, który możecie wykonać w gabinecie kosmetycznym, do pielęgnacji domowej polecam Wam serum i krem Organic Series, serum i krem Anti-Aging. Znajdziecie tutaj naprawdę ogromne bogactwo naturalnych, organicznych, przebadanych substancji aktywnych, które uchronią przed zbyt szybkim starzeniem się skóry, pozwolą na dokładne nawilżenie tej skóry, wyrównanie równowagi hydrolipidowej i zachowanie Waszej skóry jak najdłużej w młodym wyglądzie. Na pewno jesteście ciekawi, jakie efekty możemy uzyskać, stosując właśnie taką prawidłową pielęgnację w domu, a także korzystając z zabiegu Derma Organic Active Treatment w gabinecie. Spójrzcie w takim razie na zdjęcia. Zobaczcie, jak bardzo mocno tutaj wypłycają się zmarszczki, jak świetnie napięła się skóra na szyi. Myślę, że te mm, zdjęcia i te efekty, które teraz możecie oglądać, mówią same za siebie. Tutaj komentarz mój jest kompletnie niepotrzebny. Spójrzcie, jak nawet tak zaawansowane zmarszczki już w naprawdę dojrzałym wieku świetnie się wypłycają i jakiego kolorytu i jednolitości ta skóra nabiera. Jeśli nie umiesz sama, sam dobrać sobie produktów do swojej cery, do odpowiedniego do wieku, ale również przede wszystkim do stanu Twojej skóry, zapraszam na konsultację kosmetologiczną do gabinetu kosmetycznego. Bardzo dziękuję.